Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry House Flipper dwa. E, przed nagraniem sobie próbowałem troszeczkę coś tą ciuchcią ogarnąć, jedyne co ogarnąłem to to, że o, ona rusza. Ale nadal mam problem tutaj z połączeniem tego wszystkiego, e, tak aby to działało, tak, a tak aby to jeździło ładnie, poko-, e, ładnie wokół, tak jak to po-, być powinno. I nie wiem dlaczego te się nie chcą doczepić. Wagoniki. Nie. Dobra, nieważne. Nie wiem, jak macie jakieś rady, jakieś informacje, jak to ustawić, żeby było dobrze, żeby to jeździło, to, to, to chętnie przyjmę. Chętnie e, ogarnę. A my teraz sobie lecimy z następnym zleceniem. Tak, spinaków myśmy skończyli. E, I teraz idziemy na, na wybrzeże. Do mojej księgarni chcę dodać kawiarnię. Prowadzę niewielką księgarnię przy plaży. Moja dziewczyna jest baristką i chciała, e, i chciałby, chciałybyśmy okej. Okay. Zrobić u mnie miejsce na jej kawiarnię. Powiedziała, że może być, e, że możesz być chętny do takiej pracy. Pomoże nam wszystko przygotować, części rzeczy, bla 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 bla. Miłego dnia, Jane Outara. No dobrze, to zacznijmy. I powiedzcie dziewczynki, co wy tu macie i macie. Ja tu widzę, że wy to macie niezły burdelik. Bez podtekstów. <laughs> No to co? Hmm, może zacznijmy od sprzedaży. Czego nie chcą dziewczynki? To chcą, to wynocha. Tutaj to, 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 to wszystko zostaje. To, to, to. No dobrze. Może teraz pozbierajmy śmieci. Mm, co chcesz? Kup. Yy. O, doszło jeszcze jakieś przewody. Dobrze, bardzo fajnie. Cieszy mnie to, że dochodzą nowe rzeczy. Kup. Co byście tu chciały, dziewczynki? Stół. No to go kup. Mm. Mhm.
Nie no, chyba jak na plaży to nie będą takie, takie proste. Raz, dwa, trzy. Yy, dobra. Sześć krzeseł. No nie no, to siedzisko to bym jednak zmienił. Mm. <laughs> Dobra, może być takie. Co my tu jeszcze mamy? A, tutaj takie, takie e, gradienty. Nie, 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 nie. A, a materiał. E, dobrze, wróć. Może tak, cofnij. Jeszcze raz mi tu wejdź. Nie, popsułem. Nie no, ja chcę tylko to, co dziewczynki chcą kupić. Nie, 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 nie. O. Tak? Chyba tak. No dobra, wróciliśmy do tego krzesła. Dobra, będą czarnym siedzeniem, bo ja tu zaraz popsuję. Wiem, możecie mówić, że to czarne siedzenie to takie nie bardzo, no ale na razie nie będą. Tak, tak, tak. Ja to zaraz będę ustawiał. Co jeszcze są dziewczynki? Bo się wścieknę sam na siebie zaraz. Ładnie miałem wszystko po, tutaj porobione, a teraz nie mogę się odnaleźć. Gdzie to jest to, co dziewczynki chcą? No nie, no ja się nie dowiem teraz w ten sposób. To jest takie krzesło. Nie, już. Hmm. A, trójkę tego przełączę. A, dobra, dobra, dobra. Odnaleźliśmy się. Całe szczęście. Może być w sumie takie, jak jest.
Dobra. I domek do zabawy. Mm. Hmm. Nie będzie ten. Będzie pasował tutaj kolorystycznie do tego wszystkiego. Dobra, tak, tak. Domek do zabawy ja bym może umieścił tu, jeśli da. Mm. A, sprzedaj. Aha, dobra. A, mamy nowy szyld, dobrze. Proszę. Eee, teraz tak. Bym trochę przesunął. Ten domek bym dał gdzieś tu. Ale obawiam się, że nie będzie się chciał zmieścić. No nie, on się nie chce tutaj zmieścić za nic w świecie. Co my z tym domkiem zrobimy? Damy go tu? No tak, skoro nie domek. Te krzesła do tych stołów to pasują normalnie. Ech, ale nie, nie przejmujcie się, ja się tego nauczę. Z czasem się nauczę. To może być takim półcieniu. Jak ktoś preferuje. Wiecie, no nie każdy chce siedzieć koniecznie w cieniu, może ktoś tam woli na słońcu. Się dodatkowo opalić. Ale to bym musiał stąd mm, zrobić wypad. Może damy to na razie tu. I to tu. Tak. I tak. Dobrze. Może mi to dać. To może teraz iść tu. Mm. Krzywo stoją trochę. Ale dobra, niech tak zostaną. A domek nie zostanie... Domek nie zostanie tu po prostu. Dobrze, tutaj co my mamy? Kup. Się boję tego kup.
Wiecie co, ja może na razie nie będę się bawił tutaj w... O. Dobra, daj tu. A ten drugi daj tu. Mam nadzieję, że nie będziecie mocno przeszkadzali. Mm, a czekajcie, no skoro już tam było to zmienione, no to tutaj też zmieńmy. By będzie wyglądało, nie? Były jakie? A, tutaj są, wyszły mi trochę ciemniejsze. Dobra, na górze mogą być ciemniejsze. Umówmy się, że te są po prostu nowsze, a te trochę starsze i innej po prostu wiecie. Dobrze. Czy jeszcze tutaj coś na tyłach mamy do zrobienia? Chyba nie. Dobra, to wejdźmy do środka, bo się boję. No, jest się czego bać. No dobrze. Co ja mam tu sprzedać? Książkę. Malowanie. Musisz najpierw kupić nieco farby. Otwórz sklep lub zadanie, wciskając właściwą puszkę, aby nabrać farby, wałek. E, wiecie co? Dobra. Mm, okej, okej. E, tylko ja to sobie ogarnę, jak już przyjdziemy już stricte do tego malowania. Na razie chcę tutaj posprzątać. Tu. Ej, możemy zjeść. Ej, zjemy. Tu, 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 tu. Dobrze. Czyszczenie. Tam do tego jeszcze wrócimy. Ja tu jeszcze jakieś plamy masz. A. Dobrze. Nie, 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 nie. Umyj okno. Aha. Pojedynczo. No i liczyłem, że wiecie, tą ee, no, tą myjką będę mógł tak latać <laughs> pomiędzy, pomiędzy szybami. To, to nie. To? To ma zostać? No skoro tak, no to...
Co to jest w ogóle? Pralka? Wiecie co? No może lepiej niech zostaje tu. O. No dobrze, malowanko. Mm. Nieco farby. Otwórz sklep za, lub zadania. Naciśnij, nabrać wałek, przytrzymaj. Przytrzymaj lewy przycisk. Nie wyjedzie za linię. Wyznacz najpierw swój obszar malowania. Wciśnij, wybrać punkt startowy, punkt końcowy. Dobrze, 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 to tak. Mm. Najpierw farba. Chcesz taką? Okej. Mm. Aha. Co my mamy malować? To. I co? Trzymaj, maluj. A nie, dobrze. Nie no, aż taki mały. Y, usuń obszar malowania. Nie no, ten obszar malowania to ty mi zrób tak troszeczkę, no, większy, właśnie. Ale ciekawe. Ale w jedynce zupełnie inaczej się malowało. Ale nawet fajnie. Coś innego. No dobrze. Mm. Usuń obszar malowania. Teraz wyznaczamy kolejny. Nie, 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 nie. Tu. Tu. I maluj. Koniec farby, dobra. Już nabieram. No maluj, maluj, maluj. Maluj, maluj, maluj. Dobra. Usuń. I zawsze zapominam, że się nie przeciąga, tylko klika od punktu początkowego do punktu końcowego. No dla mnie bardziej intuicyjne by było, gdyby właśnie trzeba było przytrzymywać przy wyznaczeniu tego obszaru malowania. No dobrze. I jeszcze tu nam zostało. Tu. Tu.
Dobrze. Mm, dwieście piętnaście, dwieście szesnaście. Żebyśmy nie pomalowali. Nie mówcie, że coś gdzieś nie domalowałem. I teraz będzie wisiało. No chyba tak. A, dobra. Jest? Jest, dobrze. Mamy to. Dobrze, no to możemy sprzedać. No, książkę w sumie też. Tak, bo mi radziliście, żebym jednak sprzedawał te książki. Mm. No dobra, wychodzimy stąd, idziemy dalej. Co my tu mamy? Sprzedaj. To może tak, od śmieci może najpierw zaczniemy. O, to jest śmieć. To jest według ciebie, kobieto, śmieciem, a co nie? To jest śmieć. A, to wszystko. To teraz sprzedaj. To, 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 to. Kup, rozpakuj. Dobra, najpierw może tutaj wyczyścimy. Hmm, odkurzacz. No dobrze. Hmm. Kup, rozpakuj pudło. Dobra, to rozpakuj mi to pudło. Pokaż, co my tu mamy. Nie tak. Tak. A, ekspresik, dobrze. Kawa. Wiecie co, kawa to może niech tu będzie niżej. Druga kawa. A, dobra, ty już masz tutaj przygotowane. To proszę. Co jeszcze? Kubek. Ej tu. Drugi. Ja najpierw powyciągam wszystko, co ona tu ma. Dobrze. No właśnie, i znikaj. Ja teraz to sobie poukładam. Mm, to tak.
Ten niech idzie tu obok. Te nie będą tu. Te nie będą tu. Ten tu. A szklanka może stać sobie... Nie wiem, gdzieś tutaj dla picu. Nie, zostaw blat. I ten kubek też tu. Te niech lepiej stoją bliżej. Nie wiem, tak jakby wiecie, miała na przykład dwa ekspresy do obsługi naraz, no to żeby wiadomo, łatwiej było chodzić. I jeszcze kup. Czego tutaj pani chce? Mm. O, dobra. Kupujemy takie jak jest. Ile ich chciałaś? Chyba dwa. Stolik kawowy. Ojeju, nie ma się jakiegoś jaśniejszego trochę, żeby to pasowało. O, chociażby to. Dobra. Kanapa. A może pójdziemy w taką, o, zielonkawą. O, myślę, że dobrze to pasuje. Tą kanapę bym... Bym ją dał tu. Taborecik. Mm. Nie, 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 nie. O. Mm, I siedzisko. Ze skóry nie. A może być pikowana tkanina, ale z, yy, ze wzorem. Nie będzie tym. Dobra. Aha, tylko jeden chciałaś. Dobra, to sorry, jeden sprzedaję. E, I krzesło chciałaś. Mm. To tu może być, yy, będą takie. A kolorek.
No dobra. Tyle by było. Jezu, ale to paskudne krzesło jest. Chciałbym przy takim siedzieć. Dobra. No jak, no przecież jest ta pufa, nie? Dobra. <laughs> Teraz tak, poukładajmy to tutaj do rzeczy. Hmm. To niech idzie tu. Będziecie mieli po, e, stolik pod oknami. To bym wsunął tu, jeśli się da. Da się. Masz rzeczy tu. Zrób sobie coś z tym. To może stać się na razie tu. Najmniej mi ten stolik kawowy w ogóle tu pasuje. Gdzie ja mam go umieścić? Tu. Źle to kretyńsko wygląda. No ale nie za bardzo mam co z nim zrobić. A to nie stoi tu. O. Będzie takie o, fajne przejście. No, łazienkę macie całkiem, całkiem. Nie najbardziej ta pufa tu rozbraja. Czy sobie obejrzymy? Orety. Dobra, wiecie co, ale ja na ten moment y, zakończę odcineczek. Bo już troszeczkę on tutaj trwa, już się troszeczkę z tym bawimy, więc słuchajcie, ja na ten moment kończę. E, Jeśli będzie taka możliwość, to wrócę sobie do tego zlecenia i go po prostu dokończę. Dokończymy go razem w kolejnym odcinku, a na ten moment dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia jeszcze w kolejnym i na razie, pa pa!